Cześć kochani, kolejny filmik, kolejna instalacja balastowa. Chcę Wam pokazać, nie przykręcona do dachu, tylko już inny system mocowania niż w tamtej, co był. Tutaj już jest na stałe, że tak powiem, wciskane wszystko, mały element, tak, płytka chodnikowa, dwie sztuk, duży element. W kolejnym filmiku będą tak panele szły. W kolejnym filmiku Wam pokażę jak, ale będą w taki sposób i tak to wygląda wszystko. Także ładnie to wygląda. Kabelki porozciągane są. Wszystko, wszystko działa, wszystko jest fajnie. No i będziemy teraz się brać. Tutaj jest uziemienie przymocowane do konstrukcji i będziemy się brać. Tutaj będą dwa stringi, bo jeden jest, że tak powiem, na lewo, drugi na prawo, czyli jeden na wschód, drugi na zachód string i w każdym stringu do każdego panela będą regulatory napięcia. Zrobię zdjęcie albo no chyba zrobię zdjęcie i na zdjęciach po prostu e, zobaczycie, jak to wygląda. No a tak naprawdę to już zaczyna coś tutaj padać, się zachmurzyło ostro, więc trzeba się brać za robotę albo iść na przerwę. Dobra, na chwilę obecną tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.